Pełniący obowiązki głowy państwa marszałek Komorowski zapowiedział, że jutro podejmie decyzję w sprawie podpisania lub skierowania do Trybunału Konstytucyjnego ustawy o I P N. Chciałam się dowiedzieć, jaka jest opinia pana posła w tej sprawie, co marszałek Komorowski, będący rzeczywiście w trudnej sytuacji, powinien zrobić.
Ja od początku mówiłem, że moim zdaniem ta ustawa powinna zostać skierowana do Trybunału Konstytucyjnego. Sytuację skomplikowała decyzja kolegium, to znaczy to odwołanie profesora Chojnowskiego, rozpisanie przed jeszcze spotkaniem z marszałkiem Komorowskim nowego konkursu bardzo zawęziło pole manewru marszałka. Myślę, że w tej sytuacji najbardziej rozumna i najuczciwsza decyzja będzie polegała na podpisaniu ustawy z jednoczesnym skierowaniem punktów zakwestionowanych przez prezydenta Kaczyńskiego do Trybunału.
Jak wtedy będzie wyglądała sytuacja prawna i z wyborem nowego szefa I P N-u w takiej sytuacji?
No to ta sytuacja jest bardzo niejasna i ona w ogóle grozi destabilizacją I P N-u. Myślę, że my szybko powinniśmy przegłosować nowelizację polegającą między innymi na przekazaniu zastępcy prezesa I P N-u pełnych uprawnień, ale równocześnie jeżeli nowy prezes miałby być wybrany według nowych zasad, to jak najszybciej kancelaria premiera powinna przygotować rozporządzenie, bo bez tego rozporządzenia nie da się w ogóle ogłosić konkursu na nowego prezesa. Utrzymywanie stanu przejściowego, czyli przekazanie władzy w ręce zastępcy, no to jest sytuacja prowizoryczna i taka sytuacja grozi destabilizacji.
Dlaczego to właściwie wydaje się, że będzie to kontynuacja? Dlaczego grozi destabilizacją?
No, niezależnie od formalnych aspektów, prawda, no, gdyby nowelizacja ustawy nawet przekazała temu wiceprezesowi pełnię uprawnień prezesa, to jednak autorytet takiej osoby jest siłą rzeczy mniejszy i, i no, już z punktu widzenia zarządzania instytucją uważam, że należy zrobić wszystko, żeby nowy prezes I P N-u został wyłoniony jak najszybciej. Po drugie, żeby to była osoba nie kojarzona z żadną z partii, żeby to była osoba, która e, będzie miała poparcie możliwie jak najszerszego spektrum e, sceny politycznej.
Czyli tak jak mówiła ustawa znowelizowana przez Platformę, w, właśnie w takiej formie pan poseł sobie to wyobraża?
No pewnie nie da się już teraz tego uniknąć, bo gdyby nie ta decyzja kolegium o rozpisaniu konkursu, to ja wyobrażam sobie, że można się było porozumieć w Sejmie podczas tego posiedzenia, żeby wyłonić prezesa według starych zasad. Wierzę, że w tej sprawie możliwe byłoby porozumienie między Platformą a PiS-em, takie samo, jakie zawarliśmy przy okazji wyboru Janusza Kurtyki pięć lat temu. No teraz mamy sytuację pewnej konfrontacji.
Więc pewnie ostatecznie będzie tak, że prezes będzie wybierany przez zwykłą większością. No i to, to będzie test charakteru i test uczciwości koalicji rządowej. Czy my przeforsujemy wyłącznie własnego kandydata, czy będziemy szukali kogoś, kto będzie wiarygodny także dla wyborców czy polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Tak przy okazji, czy decyzja Kolegium I P N nie była związana z, no wstyd powiedzieć, ale medialnymi doniesieniami, że pan marszałek ma zamiar podpisać ustawę bez kierowania jej do Trybunału?
Nie wiem, czym była spowodowana ta decyzja. Znając przynajmniej niektórych z tych, niektórych z członków kolegium, jestem przekonany o ich szlachetnych intencjach, ale niezależnie od intencji skutki są fatalne. No ja miałem wtedy takie poczucie, że oni mi strzelili w kolano, bo ja byłem tym politykiem Platformy, który się domagał właśnie wyboru na starych zasadach, no i nagle taka decyzja to właściwie wytrącało mi oręż z ręki.
Rozumiem. Życie toczy się dalej, na przykład jest w tej chwili w Sejmie między innymi rozmowa na temat komisji sejmowych. Są dwie, o których najczęściej się dyskutuje, to znaczy komisja hazardowa i tu przewodniczący sugeruje, żeby ona zakończyła pracę, i komisja naciskowa, w której przewodniczący sugeruje, żeby zawiesić tę pracę. Tutaj nasuwa się od razu jakieś takie zdziwienie co do nierówności stanowisk. Słyszałam też i nie miałam okazji tego jeszcze potwierdzić, że Komisja do Spraw Tragicznej Śmierci Barbary Blidy będzie normalnie obradować. Jakie jest stanowisko pana posła w tej sprawie?
Po pierwsze, zasady powinny być identyczne w przypadku wszystkich komisji. Po drugie, ja akurat opowiadałbym się za zawieszeniem prac, nie za zakończeniem. One, te prace muszą być doprowadzone do końca, zwłaszcza praca Komisji do Spraw Hazardowej, bo afery hazardowej, bo no, ta komisja wystawia na próbę nas rządzących, partię rządzącą. Więc rządzącym zawsze trzeba uważniej patrzeć na ręce, uważniej, niezależnie od tego, która to jest partia. Nie widzę powodu dla w ogóle likwidacji instytucji komisji sejmowych. Bez komisji do sprawy afery Rywina pewnie żylibyśmy ciągle w państwie Kwaśniewskiego i Millera, ale też kontynu- kontynuacja prac komisji w trakcie kampanii prezydenckiej moim zdaniem byłaby bezcelowa, bo nawet gdyby ustalenia tych komisji były w pełni wiarygodne, to i tak nikt w nie nie uwierzy.
Marszałek Ludwik Dorn wczoraj skierował do premiera list z prośbą, żądaniem Dymisji ministra Klicha w związku z tym, jakie kroki podejmuje rząd, szczególnie minister Klich i przed katastrofą, i po katastrofie. Ja rozmawiałam z posłem Kamińskim z PiSu i właściwie wszyscy z PiSu na temat tej inicjatywy Dorna i na temat postępowania rządu wypowiadali się w sposób zaskakująco oszczędny, to znaczy czekają na wypowiedź na konferencję premiera. Jak pan to ocenia? Wydaje się, że nie chcą podejmować walki politycznej i, i rozpoczynać kampanii, bo to przecież dla nich świetna okazja.
Ja uważam, że to ze strony polityków PiSu jest podejście bardzo roztropne, że Polacy mieliby poczucie, wyborcy mieliby poczucie, że PiS wszczyna jakąś awanturę jeszcze w okresie, kiedy wszyscy jesteśmy w żałobie. Ja uważam, że z oceną działalności ministra Klicha trzeba poczekać do zakończenia śledztwa. Trzeba zapoznać się z argumentami wszystkich stron i wtedy pan premier podejmie decyzję. Na razie jakakolwiek decyzja, czy o pozostawieniu pana ministra, czy o odwołaniu go, no nie byłaby poparta, poparta w pełni rzetelną analizą sytuacji.
Dziękuję bardzo.